Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym miesiąca czerwca. W czerwcu, podobnie jak w maju, książek niewiele. To nie były dobre czytelniczo miesiące. Mam nadzieję, że te zbliżające się wakacyjne miesiące będą o niebo lepsze. Pomimo tego mam o czym mówić. W czerwcu przeczytałam trzy książki. Pierwszą z nich była Księga cierpienia Mateusza Rozynka, książka, którą um, od y, autora otrzymałam. Nie mam jej tutaj przy sobie, stąd um, pokazuję okładkę. E, wklejam okładkę, bo e, pożyczyłam ją. E, Księga cierpienia to jest pierwsza z planowanych aż dwudziestu ksiąg. I pierwsza z nich opowiada nam historię dziewczyny, która boryka się z ogromną depresją. Dziewczyny, na którą ja miałam takie wrażenie, kiedy czytałam tę historię, że spadły na nią wszelkie nieszczęścia tego świata. Co tylko najgorsze może się człowiekowi przytrafić, przytrafia się właśnie jej. I dodatkowo ona jest tym wszystkim tak bardzo przytłoczona, że wciąż ma jakieś myśli samobójcze i cały czas szuka okazji, aby, aby no, odebrać sobie życie. Historię tej dziewczyny poznajemy w momencie, kiedy ona razem z siostrą y, mieszka w domu dziecka, w którym to znajduje się y, no, w wyniku pewnych dramatycznych przeżyć. Y, no i ogromną traumę w sobie ta dziewczyna ma cały czas, nieustająco w zasadzie przez całą, całą życie, całe, całe życie i jest to historia związana z jej ojcem, z jej rodzicami tak naprawdę. To jest dziewczyna, która cały czas ma w głowie w zasadzie tylko jedną myśl, aby, aby przestać żyć, aby przestać chodzić po świecie, aby przestać być ciężarem dla kogokolwiek. Ale pewnego dnia na jej drodze staje facet, który jest nią bardzo zainteresowany i który, jak okazuje się, ma równie niesamowitą historię, ale w przeciwieństwie do bohaterki ma ogromną chęć życia, ogromną pasję życia, no i ma też pewną tajemnicę związaną ze swoją rodziną. Ogólnie tę historię bardzo szybko się czytało i była to wciągająca treść, tym bardziej, że była ona podzielona na takie dwie części, dwa wątki, czyli to, co ma miejsce i co dotyczy głównej bohaterki, oraz część taką, możemy ją nazwać śmiało sensacyjno-przygodową, która dotyczy matki bohatera. Ale jakoś mnie przebiła ta historia, a być może jakoś tak, nie wiem, czytałam ją w złym momencie. Nie do końca trafiła do mnie ta książka.
Zbyt przygnębiająca, zbyt przytłaczająca historia dziewczyny, być może trochę dołująca, za dużo negatywnych emocji. Kolejna książka to Urwisko Roberta Małeckiego, książka, o której pokrótce już wspominałam Wam chyba w poprzednim filmie. I to jest kolejny kryminał Roberta Małeckiego, który bardzo mi się spodobał. Urwisko Roberta Małeckiego rozpoczynamy historią śmierci dziecka w nagrzanym samochodzie, a także zagadkowym zniknięciem jego matki. Kto stoi za zniknięciem matki dziecka? Jakie osoby bliższe lub dalsze tej kobiecie związane są z owym zaginięciem? Tej sprawie przyglądają się i rozwiązują ją bohaterowie, których znamy z Wiatrołomów Małeckiego i których poznajemy właśnie w tej pierwszej części, aczkolwiek w Urwisku to jest zupełnie inna historia. Natomiast ci bohaterowie są przeniesieni w tę, tę drugą część, w tą drugą, w tą drugą, w tę drugą książkę razem z całym swoim bagażem życiowym, problemami dosyć sporymi. Oni razem stanowią doskonałą parę detektywów, pomimo swoich mm, uzależnień, pomimo swoich wad, no doskonale się uzupełniają jako, jako para. Mm, oczywiście związana tylko życiem zawodowym. No chociaż prywatnie oczywiście też bardzo się lubią. No, czy uda im się rozwiązać tę niesamowicie trudną i wymagającą sprawę kryminalną? To nie powiem oczywiście. <laughs> Przecież nie będę tego zdradzała. Książki Małeckiego są bardzo takie mięsiste, wyraziste w treści, w fabule. Tutaj tak dużo się dzieje, jest tak dużo wątków, ale absolutnie w nich się nie gubimy. Czyta się te kryminały rewelacyjnie. Bardzo Wam polecam zarówno i Wiatrołomy, i Urwisko Roberta Małeckiego. I książka, którą przeczytałam jako ostatnią, a w zasadzie wysłuchałam w audiobooku, to jest najnowszy kryminał Wojciecha Chmielarza Za granicą. Hmm. Różne opinie zbiera ta książka. To jest historia małżeństwa, które wraz z małym synkiem wybiera się na wakacje do Chorwacji. I po drodze, będąc już w zasadzie na końcu swojej podróży, zbliżając się do miasteczka, w którym mają mieszkać, um, zabierają ze sobą autostopowiczkę, a w zasadzie tak naprawdę mm, bohaterka nalega na to, aby tę kobietę właśnie zabrać do samochodu i, no i pomóc jej w ten sposób. Nie wiedzą jeszcze, że ściągają na siebie um, niebezpieczeństwo, I całą masę kłopotów. No i właśnie, chodzi o te kłopoty i o te niebezpieczeństwa i o te wszystkie problemy, które zaczynają się nawarstwiać, bo wielu z Was pisało, że ta historia jest dosyć mocno naciągana. Że taka historia się no, nie zdarza, że to takie wyssane z palca i w zasadzie ym, trochę nie w stylu Chmielarza. Mm, być może tak jest. Faktycznie w porównaniu z innymi kryminałami to ta historia wydaje się być nieco nieprawdopodobna. Ale w momencie, kiedy ją sobie czytałam, to tak myślę, no ale czy, czy nie ma w życiu takich sytuacji, których zupełnie byśmy się nie spodziewali i że nie zawsze człowiek jest panem sytuacji, że często bywa odwrotnie. To tak jak wiecie, mówi się, jest takie powiedzenie, że okazja czyni złodzieja. Być może okazja też sprawia, że człowiek jest w stanie dopuścić się najgorszych czynów. No to musicie przeczytać Za granicą i, i stwierdzić sami, i wyrobić sobie swoją własną opinię. Ale jedno muszę przyznać, że tutaj klimat tych, tych chorwackich wakacji, tego ciepła, plaż kamienistych został rewelacyjnie oddany i faktycznie czytając tę książkę, no ma się takie pełne wyobrażenie tego, że, że się tam jest po prostu. I to były wszystkie książki, które udało mi się w czerwcu przeczytać. Udało mi się, to chyba jest dosyć dobre sformułowanie, jeśli chodzi o ten miesiąc, bo, bo był on równie ciężki w czytaniu jak miesiąc maj. Ale chyba idzie ku lepszemu. Myślę, że przede mną też pewnie jakiś mały book haul, tak mi się wydaje. Jakoś może nie, ja nie mam sporo nowych książek, ale, ale kilka jest, więc uważam, że warto je pokazać. Jeśli macie ochotę, to zerknijcie sobie do moich poprzednich filmów, subskrybujcie, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę. Zajrzyjcie sobie również na mój Instagram, MAGiEL książkowy, tam Was równie serdecznie zapraszam. No i napiszcie, co Wy czytacie w tym momencie. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!